Wczorajszy dzień pełen był łask Twoich, a wieczorem znów przyszły trudności w skupieniu, przyszły nieżyczliwe myśli, źle zorganizowany czas i nieudolna modlitwa wieczorna. I poranny pośpiech i rozproszenie dzisiaj. Z lękiem przyszłam na spotkanie z Tobą teraz. Kocham Cię, ale trzeba, abyś znosiła ten ból i upokorzenia przede mną. Wierzysz mi, że to dla Twego dobra? Wierzę. I wiem, że nie jestem w porządku wobec Twej miłości. Co mam robić, aby było inaczej? Nic. Znosić ze spokojem te upokorzenia i ten ból i ufać mojej miłości. Bądź z otwartym sercem przede mną. Cóż warte jest moje serce zaśmiecone i brudne? Właśnie je oczyszczam, aby było moją świątynią i schronieniem dla wielu. Z Księgi Przysłów. I gorliwość niedobra przy braku rozwagi. Błądzi, kto biegnie za szybko. Czy jestem nadgorliwa? Chciałabyś wiele osiągnąć zbyt prędko i trudno ci pogodzić się z prawdą o sobie. A trzeba znosić i prawdę o sobie, i czas, który powoli cię przemienia. Trzeba trwać w mojej miłości i poddawać się wszystkiemu, co sprawia moja wola. To, co dzieje się z tobą, jest ogołoceniem z mniemania o sobie. Jeśli osiągniesz punkt zero, jeśli zejdziesz na dno prawdy o sobie, wtedy dopiero zacznie się właściwa wędrówka do góry, do mnie. Do tej pory schodziłem z tobą w dół, abyś mogła porzucić siebie, przywiązanie do siebie, ambicje osobiste. W sumie przypisywanie sobie jakiejś wartości i jakichś możliwości. Ufaj mi i drodze, jaką cię prowadzę. Odważnie schodź w dół i nie rozpaczaj na widok tego, co dostrzegasz. Jestem z tobą, przylgnij do mnie coraz bardziej. W moich ramionach łatwiej ci będzie znosić to, co będę ci pokazywał w twoim własnym sercu.
Nie lękaj się. Ja cię kocham i dlatego oprowadzam cię po zakamarkach twego serca, o których do tej pory nie wiedziałaś. Nie usiłuj przyspieszać kroku. Wszystko trzeba dokładnie zbadać i co zbędne usunąć, aby ustawić ołtarz miłości. Czas nie ma znaczenia. Są chwile i poruszenia serca, które mają wymiar wieczności. Choć dni przemijają i wydarzenia płyną przed tobą.